Zaślachtujecie!
Pamiętaj, zawsze idziemy tą samą drogą.
Jam jest droga, prawda i życie. Wiem, że ta historia nie zaczęła się tutaj, ale właśnie w Kielcach obaj chodzili do szkoły.
Artur Linowski, starszy z braci. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku zdał egzamin dojrzałości i rozpoczął studia w Cieszynie. Aleksander Linowski, młodszy z braci. Urodzony w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. W rodzinie często mówiono na niego Leszek. Tak jak brat, ukończył tą samą szkołę w Kielcach. Maturę zdał jeszcze przed trzydziestym dziewiątym rokiem.
Zaciekawiła mnie ta historia. W Kielcach obaj bracia chodzili do szkoły i pewnie tutaj mieszkali na stacji. Ale czy dzisiejsza młodzież ze szkoły o nich pamięta? Albo może zapytam inaczej, czy my o nich pamiętamy? Czas poznać tą historię. Na początek internet. Skąd pochodzili? Radków.
Miejscowość w powiecie włoszczowskim. Prawdopodobnie od tysiąc dziewięćset jedenastego roku majątek należy do rodziny Linowskich. Niestety Anna Linowska umiera jeszcze przed wojną. Ojcu w zarządzaniu majątkiem pomagają dzieci.
Coś mi się wydaje, że się rozstaniemy.
Chyba tak. Nie ma co się okłamywać, idzie wojna.
Zawsze szliśmy tą samą drogą. Konie, szkoła, kobiety, wojsko.
Ja jadę do dziesiątego Pułku Ułanów Litewskich.
Dziś ojczyzna w potrzebie i ścieżki naszego życia musimy dopasować do potrzeb najjaśniejszej.
Pamiętaj, zawsze idziemy tą samą drogą.
Bracia nie zdają sobie sprawy, że już nigdy się nie zobaczą. Starszy jako podporucznik wyrusza na wojnę z dziesiątym Pułkiem Ułanów, a młodszy trafia prawdopodobnie do pierwszego Pułku Szwoleżerów.
Ta historia nie daje mi spokoju. Muszę wiedzieć, jak potoczyły się dzieje braci. Na początek starszy. Artur Linowski.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym jako dowódca plutonu walczy aż do dwudziestego czwartego września, kiedy przekracza granicę z Litwą i zostaje internowany. Niedługo potem ucieka i przez Szwecję dostaje się do Francji. Wstępuje do Wojska Polskiego, a po klęsce Paryża przedostaje się do Wielkiej Brytanii. Tu zgłasza się do służby w kraju, gdzie zostaje przerzucony już w październiku czterdziestego drugiego roku. Ostatecznie znalazł się w okręgu Łódź, gdzie zaczął budować struktury dywersyjne Armii Krajowej.
Wypoczął pan porucznik?
Tak, odpocząłem. Wreszcie na polskiej ziemi.
Odpocząć tu? Pod bokiem szkopów?
Bo wiecie, Grzegorzu, ja w trzydziestym dziewiątym opuściłem Polskę.
Oj, wielu chłopców poszło wtedy na wojenną tułaczkę.
Poszedłem i ja. Najpierw internowanie na Litwie, ale szybko się wyrwałem. I dawaj do naszego wojska.
Oj, żebym ja był młodszy.
Potem Francja, Anglia, cały czas w armii.
Taka to służba na obcej ziemi. Oj, idzie któryś z naszych!
Panie poruczniku, melduję, że oddział partyzancki Kruka jest gotowy do inspekcji.
Dziękuję. Odpocznij. Ale jak się tylko dowiedziałem, że jest możliwość powrotu do kraju, to nie było żadnej siły, żeby mnie zatrzymała.
Godoja owoc ptoszki, bo przylatujecie nocą.
Wyszkolili mnie do dywersji. Taka jest moja służba ojczyźnie. Taka jest moja droga.
Młodszy Linowski po zakończeniu walk w trzydziestym dziewiątym roku powrócił do rodzinnego majątku. Pomagał ojcu, ale działał także w konspiracji, gdzie przyjął pseudonim Jazłowiec.
Na tym samym terenie działały także bojówki P P R, którymi dowodził Stanisław Olczyk, Garbaty. Wykonywali oni polecenia Moskwy. Trudno było działać w otoczeniu wrogów, ale Armia Krajowa miała zaufanie do młodego Linowskiego. Niech świadczy o tym fakt, że po przyjęciu w lutym czterdziestego trzeciego roku zrzutu lotniczego materiał wojenny został ukryty czasowo w lasach radkowskich, a opiekę nad nim sprawował między innymi Aleksander, mieszkający w tym czasie w folwarku Jakubówka.
Dobrze pana Franciszka widzieć. O zdrowie nie pytam, bo wiem, co się stało.
To tak właśnie wygląda spotkanie z bandytami.
Czyli już wiadomo, kto za to odpowiada.
Nasz wywiad działa sprawnie, a w przypadku tych osobników było jeszcze łatwiej.
To podobno komuniści, którzy w okolicy Konieczna utworzyli jakiś oddział Polskiej Partii Robotniczej.
Przekonał ich do tego Stanisław Olczyk, urodzony zresztą w Nieznanowicach. Pod pseudonimem Garbaty dowodził już bojówką ich Gwardii Ludowej, gdzieś w okolicach Iłży.
Co za licho go tutaj przyniosło?
Niemcy ich rozbili, a on sam ranny wrócił w rodzinne strony. A jak się już podleczył, znów bandycki proceder.
Ale to wszystko pewne? Może to zwykli bandyci?
Tak, to bandyci, a ja dobrze znam okoliczności tej sprawy, bo to wszystko pod moim domem.
No tak. Martynik i Nieznanowice to obok siebie.
Podczas pierwszej wizyty obili mnie i nakazali przygotować pieniądze. Jestem w komendzie obwodu Włoszczowa. O wszystkim zameldowałem przełożonym.
Co poradzili?
Dostałem pistolet. Mam jeszcze służbową dubeltówkę, ale to nieporęczne.
No tak. Bandyta zrozumie tylko język siły.
Jak przyszli ponownie, to nie czekałem, aż mnie ponownie obiją. Nie młody już jestem, ale dobrze strzelam.
Gratuluję sprawności. Podobno ślady krwi były.
Jak później dowiedziałem się, ranny został Władysław Rokicki. Jeden z bandytów Garbatego. Ten, co na niego wołają czarny.
Dobrze, że wszystko szczęśliwie się skończyło.
No nie wiem. Podobno Garbaty odgraża się, że mnie dopadną. Trzeba będzie uważać.
Tego nie rozumiem. Jest wojna. Walczymy z Niemcami. Naszym głównym celem powinno być odzyskanie niepodległości, a oni to zwykli bandyci.
Celem tego całego P P R u nie jest niepodległość. Oni są zapatrzeni na Moskwę. Dlatego przychodzę, panie Aleksandrze. Niech pan uważa. A pan stawy, hodowlę. Ci bandyci mogą pomyśleć, że łatwo mogą obłowić się tu w pieniądze.
Bojówki P P R, występujące wtedy pod nazwą Gwardii Ludowej, swoją niby walkę rozpoczęły od zwykłych napadów rabunkowych i pobić. Nikt nie zdawał sobie sprawy, że ci bandyci mogą posunąć się jeszcze dalej. No godej, gdzie są te pieniądze? Godej, gdzie są te pieniądze, bo on cię zaszlachtuje. No godej, gdzie są te pieniądze?
Mm. Wiesz, dobry jest. A. No uważaj. Ty też uważaj. No. I godaj, gdzie są te pieniądze, bo on cię zaszlachtuje. On cię jednak zaszlachtuje. Kruca, zaszlachtuje cię! Aleksander otrzymał szesnaście ciosów nożem, a na koniec został dobity z pistoletu. O śmierci brata nic nie wiedział Artur Linowski, który od listopada czterdziestego drugiego roku pod pseudonimem Andrzej działał w okręgu Łódź. Zajmował się tworzeniem struktur dywersji w obwodzie Rawa Mazowiecka. Pośrednio podlegał mu oddział dywersyjny Mściciel, który przebywał w lasach na styku gmin Czerniewice i Lubochnia. Niestety młodzi żołnierze w styczniu czterdziestego trzeciego roku przeprowadzili samowolną akcję, a jakby tego było mało, za namową komendanta miejscowej placówki A K. Dwóch z nich, bez wiedzy dowódcy, zamordowało kilku Żydów ukrywających się w lesie Czółno koło Lubochni. Wszystko to spowodowało szybką reakcję Andrzeja. Część żołnierzy usunięto z oddziału, inni zostali przeniesieni na odległy teren, a tylko kilku otrzymało zgodę na pozostanie.
Panowie, powstań!
Panie poruczniku, melduję dowódców patroli dywersyjnych działających w rejonie Rawa Mazowiecka na odprawie. Naszego bezpieczeństwa strzeże grupa pod dowództwem Bystrego.
Dziękuję wszystkim za przybycie. Siadajcie.
Panie poruczniku, to może zaczniemy od sprawdzenia wyszkolenia żołnierzy?
Powiedziałem siadajcie. Na to czas przyjdzie później.
Tak jest.
Wy też usiądźcie.
Pan porucznik powie, kiedy jedzenie podać?
Jedzenie to już teraz. Bo jak wojsko głodne, to i głupie pomysły do głowy przychodzą. Niektórzy nawet na bandyterkę poszli. To niedopuszczalne. Przysięgaliśmy służyć ojczyźnie i to jest nasz cel. Jesteśmy wojskiem polskim w konspiracji, a nie jakąś polityczną hucpą. Każde łamanie zasad będzie surowo karane.
Wiele tematów mamy do omówienia. A jak wiem, niektórzy chcą już dziś wrócić w swoje rejony.
Dlatego odprawę zaczniemy zaraz po jedzeniu.
Tak, tak jest.
Dokładne informacje otrzymacie od Kruka. Pani Józefo, ja i Kruk zakwateruję na noc u pani w domu. Przyjmie nas pani?
Pewnie, że tak. Panie poruczniku, nasza chata zawsze dla Wojska Polskiego otwarta.
Po zakończonej odprawie Linowski oraz Tadeusz Frydecki, pseudonim Kruk, nocowali w domu Jana i Józefy Piecyków we wsi Kurzeszyn. Miejsce ich pobytu wydał jakiś zdrajca. Wczesnym rankiem cała wieś została otoczona, a oficerowie zostali aresztowani. Przewieziono ich do siedziby Gestapo w Tomaszowie Mazowieckim. Już w celi Linowski, widząc stan jednego z wcześniej osadzonych, zorientował się, jakie są metody przesłuchań. Niebawem sam został zabrany na pierwszą rozmowę z oprawcami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Pobili go strasznie, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. On już długo nie wytrzyma. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale zbaw nas ode złego. Amen.
Po przesłuchaniu Artur Linowski podjął decyzję o zakończeniu swojej drogi życia i rozgryzł kapsułkę z cyjankali. Tak więc w wyniku działań dwóch okupantów życie stracili obaj bracia. Młodszy pochowany jest w grobowcu rodzinnym matki w Nagłowicach, ale miejsca pochówku starszego nie znamy do dziś. Pozostała pamięć.